Proszę Państwa, lokalna kuchnia rumuńska, lokalne piwo rumuńskie. Moja ekipa będzie się raczyła piwem, a ja będę raczył się lemoniadą z kiwi. Takie coś wygląda. Ceny strasznie wysokie. No ale cóż, raz się żyje, raz umiera. Z Bukaresztu dla Telewizji Narodowej mówił Adam Stanisław Czeczetkowicz z Polskiego Centrum Dialogu Narodowego oraz Komitetu Obywatelskiego Podlasie XXI wieku. Trwa mecz Rumunia-Słowacja. O! Zobaczmy od razu potrawy. Proszę po potrawach. Ja coś takiego, tutaj ekipa coś takiego i coś takiego. Różne, różne smaki. A więc smacznego dla ekipy życzę i jemy. Sława Wielkiej Polsce.